I będzie to wiadomość od Wszechświata dla Ciebie, więc jeżeli jesteś tutaj, to na pewno nie jest przypadek, bo we Wszechświecie nie ma przypadków. I być może musisz albo powinieneś posłuchać tej wiadomości. Oczywiście nie musi to z każdym rezonować. Jeżeli ktoś z Was życzy sobie sesję prywatną ze mną, to zapraszam do umówienia takiej sesji na priv. Natomiast dla osób oglądających mnie na YouTube, na moim kanale na górze są wszystkie dane do kontaktu do mnie. Takie sesje są to sesje przez WhatsApp, z wizją lub bez. Mogą być telefoniczne, jeżeli są krajowe, bo różnie, nie każdy lubi pokazywać się, tak? Więc jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Natomiast pytanie moje do Wszechświata będzie takie dziś. Jak będzie wyglądała Twoja sytuacja finansowa w najbliższym czasie, tak? Bo są osoby, które mnie proszą o takie czytanie, no bo jak wiadomo, jest sporo takich sytuacji, że ktoś się martwi o swoją sytuację finansową. Mam takie karty, które używam właśnie do pracy, do sytuacji finansowych, bo one mają taką energię, więc sprawdzimy sobie. Ja tylko tu je lekko, lekko przekazuję i już sobie sprawdzamy, tak, w wszechświecie. Jak będzie wyglądała <clears throat> sytuacja finansowa osób, które oglądają ten filmik w najbliższym czasie. Jak będzie wyglądała sytuacja finansowa? Ja poczekam na kilka kart, także chwilka cierpliwości. Jak będzie wyglądała sytuacja finansowa? Ops. Ok, dobrze, zobaczymy. Najwyżej sobie coś dociągniemy jeszcze. Jeszcze poprosimy Wszechświata, ale mamy dużo kart. Mamy dużo kart.
Słuchajcie, mamy taką sytuację, że pokazała nam się dziesiątka buław, która mówi o takim przemęczeniu w pracy, o przeciążeniu w pracy, tak? Hmm, Czy to w pracy, czy w trakcie zarabiania pieniędzy, tak? No w każdym razie powiedziałabym, że przeciążenie. Przeciążenie. Mamy również kartę śmierci, która mówi o zakończeniu czegoś, albo o zakończeniu działalności firmy, albo o zakończeniu pracy w danym miejscu, albo o takiej chęci zmiany czegoś, zrobienia czegoś, żeby poprawić swój byt, żeby poprawić swoją sytuację, być może żeby poprawić warunki pracy, albo żeby poprawić mm, może y, coś w kwestii emocjonalnej, tak? Mm, bo zespół, z, z którym pracujemy, nam nie służy, mm, albo zająć się czymś, co przynosi nam większą satysfakcję. I to jest karta śmierci, tak? Y, mamy tutaj również kartę sprawiedliwości. Kartę sprawiedliwości, która mówi o tym, że to jest dla Ciebie sprawiedliwe, żeby zakończyć to, co było w, do tej pory w, twojej, w Twoim życiu. Co mi się tutaj pokazuje z takich charakterystycznych rzeczy, to mam bardzo dużo energii męskiej, słuchajcie, bardzo dużo. Mam pazia kielichów, czyli młodą energię, no taką z uczuciami emocjonalną. Mam pazia pentakli, czyli osobę, która buduje e, tak jakby swoje, mm, swoją stabilizację. Mam e, rycerza buław, mam króla buław, czyli mam tutaj takie wrażenie. I jeszcze mam e, rycerza kielichów, czyli no taką osobę, która prawdopodobnie no ma jakieś uczucia wzrastające do ciebie, tak? Czyli przy okazji tej pracy no pokazało mi się tak bardzo dużo tutaj energii męskich. E, bardzo możliwe, że może to dotyczyć też męs- mężczyzny, tak? Który e, no tak bogato pokazuje się tutaj w kartach. Pokazuje mi się również energia męska cesarza i kapłana, czyli tak jakby, jeżeli to czytanie dotyczy mężczyzny, to nie będziesz miał żadnych problemów z zarabianiem pieniędzy. Tutaj pokazujesz mi się w karcie Osoby, która, nie wiem, ma własną działalność, który bardzo mocno rozwija się duchowo, który może być mm, kimś, mm, kto będzie pracował no, w szeroko pojętych mediach społecznościowych na przykład, albo mm, no, na bardzo, bardzo dużą skalę, tak? Bo karta cesarza to jest karta władcy. Natomiast karta kapłana to jest ktoś, kto jest lojalny, uczciwy, taki tradycyjny, taki prawy człowiek, taki, który no, mocno rozwija się duchowo, więc powiedziałabym, że nie ma tutaj żadnej karty, która mówi, że miał, miałbyś sobie nie poradzić, tak, z zarabianiem pieniędzy. Jeżeli chodzi o ym, sprawy emocjonalne, y, takie, czyli o zespół, o ludzi, z którymi będziesz pracował, to mamy bardzo piękną kartę, bo mamy czwórkę buław, która mówi o tym, że no, ty zasługujesz na to, żeby być w zespole czy wśród ludzi takich, które są dostosowane do Twoich wibracji, tak? Czyli to, to jest coś przyjemnego. To jest coś przyjemnego. Mamy również czwórkę pentakli i zobaczcie, tutaj czwórka pentakli bardzo ładnie pokazuje, bo tutaj jest chłopiec, który trzyma pieniądze w kartoniku i takie trzyma tutaj, tak? Czyli na zasadzie takiej, że mm, yy, będziesz mieć, tak? Będziesz mieć, jeżeli będziesz pracować, jeżeli będziesz się starać, yy, to te pieniążki są tutaj w Twoich rękach, tak? Są. I to będą raczej pieniążki, które będą wystarczać Tobie. Natomiast pokażę jeszcze tę energię. No tutaj mamy właśnie tego pazia kielichów, e, mamy rycerza kielichów, mamy pazia pentakli, mamy króla buław, przepraszam, rycerza i króla buław, tak? Jeżeli to dotyczy kobiety, to oczywiście ten władca i ten kapłan, no może to być również energia, znaczy może to dotyczyć również kobiety, która jest w energii męskiej, tak? To również tak może być. Czyli no nie mam tutaj żadnej karty, która mówiłaby o jakimś niepowodzeniu finansowym, a te energie, które tutaj mi się właśnie pokazały tych mężczyzn, to być może, że to osoby, z którymi będziesz współpracować lub ktoś, kto będzie miał do ciebie uczucia, może jakiś mężczyzna, który będzie miał do ciebie uczucia. No można to jakby interpretować na kilka sposobów, tak? Lub będziesz pracować z mężczyznami. Ja jeszcze tylko chciałam kart dopytać, bo mam ostatnią minutkę. Jakie pieniądze będziesz zarabiać? Czy ty będziesz stabilny, stabilna finansowo? Czy ty będziesz stabilny, stabilna finansowo?
Czy Tobie się uda, tak? Czy przypływ energii tego pieniądza będzie do Ciebie? Czy tu będzie przypływ, tak? Mhm. I oczywiście, że tak, bo mi się tutaj pokazuje, zobaczcie. <laughs> Oprócz tego, że mamy pazia i rycerza kielichów, to mamy również króla kielichów, czyli mężczyznę, który widać, że pogłębia uczucia do Ciebie. Jak rezonuje z Wami, tak rezonuje. I mamy również króla pentakli, który mówi o stabilizacji właśnie materialnej, czyli tutaj nie ma możliwości, żeby Ci się nie udało. I jeszcze mamy dziewiątkę pentakli, który mówi zdecydowanie o szczęściu finansowym. Także tak, jeżeli masz jakiś pomysł na siebie, nowy pomysł, to rób to, bo to jest dla Ciebie.